Three, two, one.
Cześć, z tej strony Anubis. Dzisiaj taki krótki odcinek, nieco spontaniczny i skierowany do osób, które są na rynku krótko lub dopiero chciałyby dołączyć, bo mam wrażenie i widzę to w komentarzach, że wiele osób próbuje gonić te zielone świeczki, które się pojawiają i żeby troszeczkę uspokoić te nerwy i nastroje, chciałem parę zdań o tym powiedzieć. Więc zacznijmy od tego, że jedną ze składowych analizy rynku jest dominacja Bitcoina. To jest wykres, który pokazuje, który jest wyświetlany teraz. Widzimy tutaj, jak wysoko Bitcoin, jak, jak dużo, jak duża wartość całego rynku to jest Bitcoin. Widzimy tutaj, że sześćdziesiąt procent całego rynku krypto obecnie, no niecałe tam sześćdziesiąt procent, to jest sam Bitcoin. Jak widzicie, historycznie w poprzedniej hossie cztery lata temu doszło nawet do siedemdziesięciu kilku procent. Czy teraz tak dojdzie? Nie wiem. I w zasadzie nie ma to większego znaczenia, bo jeśli chcesz kupować Bitcoina, to ta dominacja jest dla Ciebie zupełnie obojętna, ale jeśli chcesz kupować inne coiny prócz Bitcoina, dominacja jest bardzo istotna. Natomiast co widzimy, co zdarzyło się w historii poprzedniej hossy? Pamiętajcie, historia się nie powtarza, ale się rymuje, więc możemy spodziewać się podobnego zachowania, czyli widzimy, że dominacja z siedemdziesięciu trzech procent zleciała aż do czterdziestu procent. Bardzo, bardzo duży spadek. Czy teraz tak będzie? Nie wiem, ale mm, się domyślam, że może tak być. To jest jeszcze jedna taka fajna ściąga. Co się dzieje, kiedy mm, jest ruch na dominacji i na cenie Bitcoina. I teraz tak, żeby przejść dalej, żeby, żebyście zobaczyli, do czego piję, jeszcze przejdziemy na chwilę do teorii fal Elliotta. I ta teoria mówi o tym, że w każdym ruchu mamy trzy ruchy impulsywne, czyli to jest fala pierwsza, trzecia i piąta, i dwa ruchy korektywne, fala druga i czwarta. To to na razie zostawmy, bo w tym momencie nas to nie interesuje. Co istotne, według teorii szczyt fali pierwszej i dół fali czwartej, to, to jest fala czwarta powinna się być wyżej niż szczyt fali pierwszej. I żebyście zrozumieli, fala pierwsza, trzecia i piąta to są, one składają się na większe fale jeden, trzy, pięć i ten ruch pięciofalowy to są mikroruchy i makroruchy. My dzisiaj, patrząc powiedzmy na Bitcoina, patrzcie, przejdźmy sobie na Bitcoina.
Jeżeli sobie prześledzimy, na tygodniówce jesteśmy. Jeżeli sobie prześledzimy ostatni ruch, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak możemy założyć. Albo to jest dopiero fala pierwsza, to była druga i tu jest trzecia. Nigdy nie wiadomo do końca, jakie, jak to będzie wyglądało. Natomiast wracając jeszcze raz do tego, do każdego ruchu impulsywnego jest ruch korektywny. I teraz w mojej opinii jesteśmy na tym ruchu trzecim, to jest najdłuższa zawsze fala. Nie zawsze, ale no zazwyczaj jest najdłuższa, bo ta piąta też może być oczywiście wydłużona, natomiast to jest ten ruch trzy, ten makro ruch trzy. I dlaczego o tym mówię? Że ten ruch się kiedyś skończy i nastąpi fala korektywna. Czy ona będzie trzydzieści procent, czterdzieści procent, nikt tego nie wie. Ale czego nie chcecie robić jako inwestorzy? Nie chcecie gonić zielonych świeczek. I dam wam przykład Doge'a na przykład. Patrzcie, jeżeli mamy Doge'a, ten Doge zrobił w ciągu kilku dni, tak naprawdę, tygodni może, taki ogromniasty ruch do góry. I to nie jest moment, kiedy chcemy kupować. Co możemy zrobić? Możemy sobie przyjąć, że odmierzymy sobie Fibonacci, czyli od dołu ruchu, niech będzie tu, do szczytu. I co możemy zrobić? Jeśli chcemy zainwestować, powiedzmy, nie wiem, sto dolarów w Doge'a, możemy sobie ustawić poziomy dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć powiedzmy. Czy te ordery wejdą? Nie wiem, nie mam pojęcia, nikt tego nie wie. Natomiast nie chcecie kupować na samej górce, bo jeżeli... Hmm, pamiętajcie, że cały rynek to jest gra prawdopodobieństw. Oczywiście jest szansa, że kupicie teraz i to jeszcze urośnie, ale to, co pokazywałem przed chwilą, żaden ruch nie jest ruchem w jedną stronę. Mamy impuls, korekta, impuls, korekta i tak to działa. Więc w przypadku, powiedzmy, tego Doge'a, my nie chcemy kupować w tym miejscu, czyli na górze impulsu, tylko chcemy poczekać na korektę. I ja wiem, że każdy chciałby już się zapakować, szczególnie osoby, które mm, czują takie FOMO, czyli fear of, fear of missing out, mm, czyli strach przed tym, że to ucieka. Ale jeśli będziecie niecierpliwi, to prawdopodobieństwo tego, że na rynku stracicie, jest wyższe niż wtedy, kiedy będziecie cierpliwi, bo jedno z powiedzonek takich rynkowych mówi o tym, że kasa idzie od y, ludzi niecierpliwych do ludzi cierpliwych. I teraz jeszcze raz, jeśli chciałbym kupić Doge'a, a nie chcę, to nie jest coin, na który ja będę stawiał, mm, przynajmniej nie na spocie, y, to ja bym postawił cztery, mm, cztery poziomy zakupowe. Jeśli nie wejdzie, to trudno. Tych okazji na rynku codziennie jest mnóstwo i należy y, po prostu być cierpliwym. Możemy sobie zobaczyć jakiegoś innego. Wiecie, ja tego nie przygotowywałem, zobaczymy. No to tu już mam fibsy odmierzone.
I zobaczcie, ruch na W I F-ie wrócił do zero przecinek pięć Fibonacci. I to jest miejsce, gdzie już rzeczywiście można by było chcieć kupić, tym bardziej, że W I F jest bardzo duży. Zobaczmy sobie może coś z A I. Czekajcie, gdzie ja to mam? O. No tutaj też mam nawalone tych różnych, poczekajcie, to schowam. Ale widzicie, ten ruch nie jest jeszcze taki duży do góry. I to jest miejsce, gdzie można by było ewentualnie jeszcze kupić. Więc te okazje są, jeżeli nie chcecie mm, czekać, no to poszukajcie tych coinów, które Was interesują. Jaki jest klucz, to ja już nie będę podpowiadał, bo to dla każdego co innego jest istotne. Yy, I nie gońcie tych zielonych świeczek. Zobaczmy sobie może jeszcze coś z memów. Yy, gdzie my tu mamy memy? Dobra, Pepe, zobaczmy. Yy, Pepe. No Pepe też wystrzeliło, no i możemy zrobić dokładnie to samo, czyli jeszcze raz. Pyk, Fibonacci, retracement od dołu ruchu do góry i mamy powiedzmy tu, tu, tu i tu. Czy ten ruch tak nisko zejdzie? Nie wiem, wątpię, ale kto wie, wszystko jest możliwe. I jeżeli ustawicie sobie cztery ordery, powiedzmy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, one będą równe, to jeśli wejdą wam wszystkie, to cena wam się uśredni powiedzmy do tego miejsca czy do tego miejsca i to będzie ok. Będziecie, nie złapiecie idealnego dołka, ale to szukanie idealnych dołków to jest ciężki temat i raczej to jest kwestia szczęścia, żeby się trafiło złapać idealny dołek i nie, ja osobiście nie staram się tego złapać, po prostu poziomami ustawiam sobie ordery i tyle. I u mnie akurat w portfelu sytuacja wygląda w ten sposób, że chcę jeszcze pewne rzeczy kupić, pewne coiny. Ustawiłem sobie ordery dokładnie na bazie Fibonacci i tyle, i czekam. Jeśli wejdą, to fajnie, jeśli nie, to nie. Część już mi powchodziło, bo to już jakiś czas temu robię, a część nie i trudno, najwyżej po prostu nie kupię, bo wolę kupić nisko niż yy, wolę kupić nisko albo nie kupić, niż kupić wysoko, w ten sposób powiem. I to oczywiście zależy wszystko od, mm, od waszej tolerancji na ryzyko i to, co chcecie robić. Jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie, że jak patrzymy na te największe coiny, to im jesteśmy wyżej na tej liście, na, na CoinGecko na przykład, tym no, prawdopodobieństwo tego, że tu będą jakieś niesamowite wzrosty, jest niższe. Więc im schodzimy niżej z market capem, bo to jest wylistowane według market capu, tym ryzyko jest wyższe, natomiast szansa na dobry wynik, czyli na, na jakiś tam sukces jest wyższa. Oczywiście do tego jest jeszcze wiele różnych innych składowych, ale tutaj dla osób, które zaczynają na rynku już może nie tym razem y, mówienie o y, unlockach, o venture capitalistach i tak dalej. Po prostu przyjmijcie to, że im niżej na market capie, tym ryzyko tego, że to się wszystko spieprzy, jest wyższe, ale potencjalna nagroda też jest wyższa.
Więc każdy też musi sam zdecydować, co dla kogo jest dobre. I jakiś tam, mam nadzieję, każdy z Was bazowy research zrobi. Jak to zrobić, no to już pozostawiam każdemu, bo to ile osób, tyle, tyle technik. Tym bardziej, że też narracja jest istotna. W tym momencie na rynku ja widzę narrację na, mimo wszystko trochę na memy, na stare coiny, które się ostatnio pojawiły, no i podejrzewam, że kwestia najbliższych dni, kiedy Bitcoin przekroczy sto tysięcy i yy, to naprawdę już się w mainstreamie będzie więcej mówiło o, yy, o tym Bitcoinie. Z tego względu, że ludzie lubią okrągłe liczby i magia okrągłych liczb z pewnością zadziała. I to by było w sumie tyle, więc jeszcze raz, bierzecie sobie jakiegoś coina upatrzonego, nie wiem, nawet nie patrzę, co to jest, jakiś tam pierwszy z brzegu, odmierzacie Fibonacci, ustawiacie poziomy i to jest najprostsza metoda takiego D C A, ale z rozsądkiem. Nie chcecie kupować, yy, nie chcecie kupować yy, Shiby, Doge'a, Pepe czy coś tam tak wysoko. Jeżeli nie kupicie, nic się nie stanie, będą inne narracje. Dzisiaj meme jest istotne, ale za miesiąc czy dwa być może R W A, być może A I, kto wie. Zobaczymy. Natomiast jeśli chcecie na tym rynku odnieść sukces, to musicie cierpliwie czekać na tą okazję i na moment wejścia. Ech, bo jeśli nie, no to no, łatwo możecie stracić kasę. Bo ten Doge, powiedzmy, on jest tutaj. Czy on urośnie jeszcze? Być może tak. A co jeśli nie? A jeśli urośnie, to ile procent? dziesięć procent, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto? I pytanie, czy Was interesuje ten, to ryzyko, że yy, kupujcie na górce względem pięćdziesięciu czy stu procent zysków. Bo chyba większość z nas na rynku krypto nie jest tutaj po zysk rzędu pięćdziesiąt do stu procent, tylko mierzy nieco wyżej. No i to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten film będzie przydatny dla, y, szczególnie nowych uczestników rynku. Także cierpliwości, powodzenia i trzymajcie się. Cześć.